29 kwietnia 2025 roku, wtorek. Święto świętej Katarzyny ze Sieni, dziewicy i doktora Kościoła, patronki Europy. Kolor szat, biały. Drugi tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie. Krew Chrystusa oczyszcza nas z grzechu. Psalm. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Ewangelia. Tajemnice Królestwa objawione prostaczkom. Pierwsze czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi. Nowina, którą usłyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i którą wam głosimy, jest taka: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, to mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśliby nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy, i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Oto Słowo Boże. Psalm. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Błogosław, duszo moja Pana. I wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław, duszo moja, Pana. I nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby. Obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Miłosierny jest Pan i łaskawy. Nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie zapamiętuje się w sporze. Nie płonie gniewem na wieki. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan się lituje nad tymi, którzy cześć Mu oddają. Wie On, z czegośmy powstali. Pamięta, że jesteśmy prochem. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Lecz łaska Pana jest wieczna dla Jego wyznawców, a Jego sprawiedliwość nad ich potomstwem, nad wszystkimi, którzy strzegą Jego przymierza. Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Kochani, dziś, wspominając świętą Katarzynę ze Sieni, widzimy wzór radykalnej miłości do Chrystusa i Jego Kościoła. Święta ta przypomina nam, że bez światła Bożego ludzka mądrość jest ciemnością, a bez pokory każda siła staje się ruiną. Święty Jan Apostoł mówi: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Jeśli chcemy mieć udział w tej światłości, musimy żyć w prawdzie, wyznając grzechy i odrzucając kompromisy. Oznacza to codzienne wybieranie dobra, wierność Bożym przykazaniom, unikanie kłamstwa, niesprawiedliwości i obłudy, a także odważne dawanie świadectwa wiary w codziennych sprawach. Święta Katarzyna wiedziała, że świętość nie jest opcją, lecz obowiązkiem chrześcijanina. Dlatego napominała także papieży, by Kościół świecił blaskiem nieskalanej świętości. Dzisiejsza Ewangelia przypomina: wysławiam Cię, Ojcze, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, a objawiłeś je prostaczkom. To prostota serca otwiera nas na Boga. Święta Katarzyna, choć bez wykształcenia, osiągnęła szczyty mądrości, bo jej serce było czyste i całkowicie oddane Panu. Jezus zaprasza nas: przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni. To wezwanie wymaga od nas porzucenia ciężarów świata i przyjęcia Jego jarzma, jarzma miłości, wiary i wierności. W praktyce oznacza to choćby codzienne cierpliwe znoszenie przeciwności, wierne spełnianie obowiązków katolika, życie w uczciwości i modlitwie, nawet wtedy, gdy wymaga to ofiary i wyrzeczenia. Święta Katarzyna uczyła tej drogi pokory i odwagi, nawet gdy cierpiała.
Odpowiedzmy na to wezwanie do świętości. Od dziś podejmijmy codzienną modlitwę o czystość serca, ofiarujmy drobne wyrzeczenia za nawrócenie grzeszników i nie wstydźmy się dawać świadectwa naszej wiary w miejscach, gdzie światłość Boża jest zagłuszana. Stańmy w świetle Boga, wyznawajmy grzechy, świadczmy o Chrystusie mimo drwin świata. Niech święta Katarzyna wyprasza nam ducha prawdy i pokory, byśmy doszli do domu Ojca, gdzie światłość nie zna zmierzchu. Amen.